Cześć, nazywam się Michał Tylka, jestem reżyserem filmu Fanatyk. Znajdujemy się w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie. Zaraz zaczynamy casting ról Anona i jego brata.
No, dawno nie widziałem, na ulicy tyle chodzi.
Na ryby w każdziuteńki wolny dzień.
Na ryby nad leniwą rzeczkę cień.
Weź, człowieku, się ogarnij trochę, no proszę cię. No wstań do brata, no.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Bądź.
Nie wracamy aż we czwartek, zapuszczamy się pod warkę.
Cześć, cześć, cześć. Bardzo ważny mecz, bardzo ważny mecz.
Na ryby, zielony, na ryby.
Anon w filmie jest synem fanatycznego wędkarza, jest również narratorem. Jest to bardzo ważna rola i dlatego liczymy na fajnych kandydatów.
Z flaszy drugą stoń w niebo patrzyć. Na ryby w każdziuteńki wolny dzień. Na ryby nad leniwą rzeczkę cień. Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę. Nie wracamy aż we czwartek, zapuszczamy się pod warkę. Na ryby, by zielony wdychać chłód. Na ryby, by odbiciem tykać wód. Jedną twarzą lyknąć z flaszy, drugą stoń w niebo patrzyć. Na ryby, a można i na grzyby.
Mi się podobało, tylko trochę mnie ta improwizacja zaskoczyła.